Pizzeria Freddy'ego Fazbeara. Jakoś inaczej ją zapamiętałem.
Raczej nie jesteś aż tak stary. To jest ta pierwsza. Pusta od dekad. Zabito tu jakąś dziewczynkę. Słyszycie to?
Że co?
Więc tak wygląda normalne życie.
Życie jak ta lala, patrząc na to, co przeszliśmy.
Jak Abby.
Wszystko gra, jednak czasem tęskni za nimi.
Powiedziałeś jej, że naprawisz te animatrony? Zrobi sobie tylko nadzieję.
Czy ktoś mnie tam słyszy?
Abby, Abby, pomóż nam. Odnajdź nas. Pokażę ci, gdzie iść.
O nie.
One tu są.
Gdzie?
Wszędzie.
Gdzie niby uciekniesz? To jeszcze nie koniec.
To okropny pomysł.